A miałem samochody oglądać, zdaje się, no ale coś innego zwróciło moją uwagę. Mówiąc o samochodach, popatrzcie, co tu stoi. Dwa Bel Air, pięćdziesiąty siódmy i pięćdziesiąty piąty. Klasyki piękne. Nie wiem, z jakiej okazji one tutaj są zaparkowane, no ale, ale są tutaj. Jeden z Missouri, drugi nie wiem skąd, też z Missouri, no z Missouri przyjechał. Missouri. Bardzo ładnie się prezentują. No ale myśmy nie, nie przyjechali tutaj klasycznych Chevroletów oglądać, tylko szukamy jakichś poważniejszych sprzętów. Powinni być tu między jedenastą a dwunastą, jest, dochodzi jedenasta. Tu jest muzeum, tu jest muzeum NASCAR w Charlotte, do którego też się wybieram od dawna, no ale jeszcze mi się nie udało przyjechać. No kiedyś trzeba będzie się tu zjawić. A to ekipa G M P Performance. Oczywiście to są ci ludzie, którzy zakładali kompresor do mojego, do mojego B M W. Ciekawe, co oni tutaj robią. Z jakiej okazji się tu zjawili. Tam jest jakiś Lamborghini, ale on nie jest częścią wyścigu, tylko przejeżdża po prostu. Już coś jedzie pierwszego. Pierwszy się pojawił, jakiś Jaguar. Piękny klasyk. S-Type.
They don't have that one in for all the other stuff they got.
Ten w każdym razie z angielską rejestracją.
Guys, stickers and key rings.
Yeah, free stuff, we like free stuff.
Fill your boots. Everyone likes free stuff.
Appreciate it. Free stuff is the best. Nice. How close are y'all? Put it all over your car, man. Yeah, I'm about to.
When the other guy should supposed to be here?
Um, I think the majority will be coming about one o'clock.
Oh.
Um, they set off from Atlanta this morning about nine.
All right, cool. We just got here.
Następny.
Jakieś Bel Airy z pięćdziesiątego siódmego roku.
Howdy.
Hello.
How are you?
Why so many fifty-seven Chevys on this parking lot?
Well, we come from Missouri, and two or three of them, one guy owned a couple of them, and crippled boy out to help me build this car.
Okay.
This is mine.
Oh, so you just came privately together and...
And the, yeah, the, uh, the blue one comes from Colorado. We went out there last year. We live in Missouri.
Okay.
And uh, everybody just gets together and we just kinda go somewhere. And all them,
Yeah, yeah. You know the Gumball three thousand guys?
no, those guys are all just NASCAR boys. Our people.
Yeah, yeah.
We didn't even know the gumball thing was going on. I just sat here and talked to people.
Yeah, yeah, yeah. Nice, nice wheels. I am fifty-seven too, so you know, I, I like that year.
Yeah.
So <laughs> what, what then?
Oh, I like it.
You got V eight engine?
Yeah, I've got an engine out of uh, two of these, that, that blue one and that red one. No, the blue one's got a L S one out of them Corvette.
Oh, okay.
Now, I took this one out of a, a Tahoe.
Um,
It's a five three or a, a five seven. It's just throttle body injected.
oh, okay.
Those other boys got those fuel injected Corvettes.
So how, how many horses it got, more or less?
Ah, it's not very many horsepower, really.
Yeah, yeah. I know, I know it doesn't matter in car like that.
Yeah.
It's all about cruising, not the racing nobody.
Yeah. When we went to Colorado, I had a, oh, a gas carbureted engine in there, and it was an old engine.
Yeah. Yeah. Yeah.
And that new fuel, it was really making that engine get too hot.
Yeah.
Carburetor and stuff get hot. This thing was fuel injected. It was in an old Tahoe I had out there, so we just decided we'd put it in there and got the computer and everything in there and got it working.
Yeah. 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 I like your car because it doesn't look like a show car. Look like looks like this driver.
Daily driver, <laughs> what that thing is.
Yeah, yeah, exactly. Yeah.
We've changed about everything on it. I mean, put air conditioning on it.
Yeah.
But we really don't use that much going down the road.
Yeah.
You live around here?
Yeah, I, I live in Charlotte, yeah.
Yeah. I've never been over here. I drive a truck for eleven.
Wow, that looks impressive <laughs> with, with the Corvette sign in it.
Yeah. Yep. Yeah.
And yeah, yeah,
I think this one's the same thing. I didn't know where them guys parked. I just didn't know where about half asleep. Yeah. This is the L S one too. He just ain't got it prettied up.
yeah, yeah.
And there's a red, red, red and white fifty-five around here somewhere.
And there's two other, I, I saw those other two ones, yeah. Yeah, fifty-five and fifty-seven, yeah, yeah.
He's got a L S one.
Okay, thank you, appreciate it.
Yeah.
Te mają silniki Corvetty oba. Tamten biały miał...
Yeah, this is from Colorado.
Yeah.
We we went out there to his place in Colorado last year and run all over the mountains and stuff.
Yeah. So he went to Missouri to meet you guys and you went together?
Yeah, he come from Colorado to Missouri and met us. Last year we went out to his house and then went.
Oh, okay. All right.
And this guy and the guy with the fifty-five brothers, and about all them guys are cousins.
Pretty good.
And then I'm just a neighbor boy.
Co roku gdzieś jeżdżą. Rok temu byli w Colorado, a teraz przyjechali jeden z Colorado do Missouri. Ten niebieski jest z Colorado, ten czarny, ten biały i tamte, co widzieliśmy wcześniej, są z Missouri i jeżdżą razem na wakacje. A tu przyjechali do Muzeum NASCAR, nawet nie wiedząc, że Gumball trzy tysiące będzie dzisiaj, więc im się przy okazji trafiła dodatkowa atrakcja. A silniki no nieoryginalne w tych samochodach. Te trzymają z wtryskiwaczami. Ten pierwszy ma jakiś tam Chevroleta Tahoe, pick-upa, a dwa pozostałe miały silniki Corvetty. Więc a Cadillac C T S V przejechał. Ładnie brzmiąc, a my tutaj, no proszę Państwa, jest dwadzieścia po jedenastej. Ja powinienem iść spać o dwunastej. Wszystkie filmy już nakręciłem, jakie miałem nakręcić przed wyjazdem do Polski. I co ja tu robię? Czy, czy ktoś to docenia, jak ja się poświęcam dla was? Że o, słyszę tam jakieś już piski opon. Trzeba iść pilnować. No posiedzę tu może do pierwszej, powiedzmy. Tu też jedzie Volvo z europejską rejestracją. Race Wagon. Race Wagon. No, czyli fałszywa rejestracja. Za dużo liter. Iście po pasach, no nie po pasach, tylko po szachownicy. Jak tu jest Muzeum Wyścigów NASCAR, to przejście musi być w kształcie szachownicy, a nie, a nie w kształcie pasów żadnych. I nasza lokalna policja w Charlotte Chargerki. W międzyczasie przyjechał zawodnik drugi, teraz jedzie zawodnik trzeci. Jakiś, jakiś Bantley G T. Co to za rejestracja? To też z Europy. Tu jest już jakaś Panamera. Chyba amerykańska, bo bez przedniej rejestracji. A ten Bantley ładnie pomalowany.
That's the guy with the, uh, the R S four at the shop, or R the S four
No, Jaguar jedzie. Zdenerwował się i jedzie do innej knajpy. Towarzystwo się mu tutaj chyba nie podoba.
Przynajmniej kawałek Charlotte wam będę mógł pokazać, bo nigdzie nie chodzimy, no ale troszkę tutaj zobaczyć. O, hybryda przyjechała. Facet, który zaprojektował to auto, zaprojektował też Astony Martiny. To dwa, dwa przyjechały takie same, jak to się nazywa. No, kiedyś robiłem zdjęcie tego u nas na, na moim kanale. Firma już zbankrutowała. Karma, karma, nie? Elektryczna, elektryczny samochód, ten z kalifornijską rejestracją. Przód wygląda jak, jak Joker z Batmana. No, i jakiś Porszaczek z Belgii. Wpycha się w tą szparkę wąską. No, Porszaczek w jakiejś wersji całkiem przyzwoitej. Ze skrzydłem z tyłu. Nie wiem, czy to... No mniejsza o to jaki. Nie jest to takie istotne. A rejestrację ma One Gay. One Gay coś tam. Ciekawe, czy to coś znaczy, czy przypadek. Następny. Z drugiej strony zajechał znowu jakiś Bentley Continental G T, kabriolecik. Też chyba amerykański, bo nie ma rejestracji z przodu.
Unless does the roof line just make it look that much different? I think it's
Ten z Florydy, a tam jedzie, he he he, zajechał A M G Geländewagen z napędem na sześć kół. Chyba w Motor Trend testowali takie auto. I to w wersji Brabus jeszcze. No to jest poważny sprzęt. Ten nie musi po drodze jechać, ten może na skróty. NASCAR Hall of Fame. A tam paru facetów na Harlejkach sobie jedzie spokojnie. Ten tego chopera ma niesamowitego. Mam nadzieję, że się nie zabije na nim. Widzę następnego, który jedzie, Porszaczek terenowy. Chyba sobie przegapił wjazd. No taka organizacja. Wjedzie na chodnik pewno. Pewno, co by, co by nie. On też z Europy.
Ze Słowacji. Słowacy są, no to blisko, może nasi też będą tutaj.